Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie prezydencie, witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Muszę powiedzieć, że kiepski ma pan debiut jako wiceprezydent Gdańska. Początek kadencji, a sprowokował pan taki protest w obronie Pałacu Młodzieży. Taka trochę wizerunkowa klapa, co?
Znaczy nie narzekałbym, natomiast myślę, że przede wszystkim zaczynamy poważnie rozmawiać o edukacji w Gdańsku. To jest bardzo ważne wyzwanie.
A dotychczas nie było poważnej rozmowy w Gdańsku?
Przede wszystkim nie było tak licznej, o tak wiele osób się nie angażowało w to, o tym, żeby rozmawiać, jak wygląda rzeczywista dzisiaj oferta tego wszystkiego, co w Gdańsku jest dla wszystkich gdańszczan.
Ale mówi pan o tych osobach, które teraz tam protestują i płaczą przed Pałacem Młodzieży? To jest ta duża liczba osób, które się angażują?
Nie, mówię też o wszystkich, którzy się włączyli w komentowanie tego, również dziennikarzy, a także osób, które zajmują się profesjonalnie edukacją. Natomiast rzeczywiście jest tak, że przekaz, który trafił do samych rodziców i do zespołu Pałacu Młodzieży, nie jest tym przekazem, który jest przekazem prawdziwym, tak? Nikt nie odbiera nikomu zajęć, nikt nie likwiduje oferty Pałacu Młodzieży. Przekaz jest taki, że tą ofertę poszerzamy na wszystkie dzielnice miasta.
To o szczegółach będziemy jeszcze rozmawiać. Czyli chce mi pan powiedzieć, że prawie 10 tysięcy osób, które polubiło stronę na Facebooku Nie zamykajcie Pałacu Młodzieży, nie zrozumiało tego, co pan chciał przekazać.
Myślę, że przede wszystkim zostały wprowadzone w błąd, uzyskały informację, która nie jest informacją prawdziwą. Myśmy bardzo wyraźnie i bardzo czytelnie komentowali to wszystko i pokazaliśmy, że nie jest naszą ideą, żeby odebrać komukolwiek zajęcia pozalekcyjne, tylko chcemy je zwiększyć.
No dobrze, to może porozmawiajmy o faktach, bo pan nawet właśnie, wspominam tego Facebooka, napisał, że nieoczekiwanie dla pana wybuchł głośny medialnie konflikt. Myślę sobie tak, no jak nieoczekiwanie, jeśli przygotowujecie uchwałę w sprawie zamiaru likwidacji Pałacu Młodzieży w Gdańsku, no to jeśli się przygotowuje uchwałę w sprawie zamiaru likwidacji, to znaczy, że macie zamiar zlikwidować Pałac Młodzieży, tak czy nie?
Pani redaktor, ustawa o systemie oświaty, placówka oświatowa jest likwidowana w taki sposób, jak określa to uchwała i tak jak określa to ta ustawa, tak? Czyli mamy odpowiednie przepisy, które musimy przeprowadzić. W zamian za to, w zamian za placówkę oświatową, którą jest Pałac Młodzieży.
Ale dobrze, zatrzymajmy się. Dlaczego Pałac Młodzieży, skoro przez ponad 30 lat był taką placówką oświatową, no w skrócie funkcjonuje tak jak szkoła trochę, tak? Ma na etacie <laughs> dziennikarzy, przepraszam, nauczycieli, administrację.
Dziennikarzy, tak, ma na etacie.
Skoro przez tyle lat mógł tak funkcjonować, dlaczego nie może funkcjonować nadal?
Już tłumaczę. Pieniądze na zajęcia pozalekcyjne, które trafiają do Gdańska z subwencji oświatowej, to są pieniądze, na które składają się wszyscy uczniowie w Gdańsku. 77 tysięcy uczniów, którzy są, odpis 0,3%, który na to jest przeznaczony. Te pieniądze są konsumowane przez tak naprawdę cztery podmioty. GOKW, Pałac Młodzieży, poradnie psychologiczno-pedagogiczne w różnych ich wariantach. Tak? I to są wszyscy beneficjenci tego działania. Jeżeli mówimy o pałacu, to jest około 2000 osób. Pozostaje nam jeszcze kilkadziesiąt tysięcy, którzy chcieliby skorzystać z innej oferty pozaszkolnej, z której mają prawo skorzystać, bo na to się po prostu składają.
No dobrze, ale bo właśnie chciałabym, żebyśmy ustalili kilka faktów. Chce pan zlikwidować Pałac Młodzieży, bo chce pan zaoszczędzić, tak?
Jako placówkę oświatową, żeby zwiększyć liczbę godzin.
Dobrze, czyli zwolnić nauczycieli, nie wiem, zajęcia zorganizować w różnych innych miejscach. W jakich miejscach? Gdzie? Jakie?
Przede wszystkim Propozycja padła taka, aby to były szkoły, które są w tak zwanym programie małych szkół, o których rozmawiamy już od 3 lat, budując ich potencjał, po to, żeby właśnie ich nie zamykać w małych dzielnicach. Święty Wojciech, Lipce, Oliwa. To są te miejsca, gdzie są placówki, które są na tym granicy progu funkcjonowania takiej placówki. My chcemy sprawić, żeby mieszkańcy tych właśnie, najmłodsi mieszkańcy, a także ich rodzice, mieli tam swoją ofertę dla siebie. Nie tylko w centrum Śródmieścia.
Dobrze, panie prezydencie, tak się zastanawiam. To dosyć jest populistyczny może argument, ale czy takiego miasta jak Gdańsk nie stać na to, żeby z jednej strony dalej funkcjonował taki Pałac Młodzieży, z którego, jak pan wie, nie korzystają tylko dzieci ze Śródmieścia, ale także inne i to już można powiedzieć od kilku pokoleń, a równocześnie zapewnić takie zajęcia także w dzielnicach. No, Gdańsk nie jest biednym miastem. Stać nas na mnóstwo rzeczy, a kiedy mówię o populizmie, pada argument, tak, że stać nas na utrzymywanie stadionu, stać nas na utrzymywanie innych placówek, a nie stać nas na to, żeby utrzymać Pałac Młodzieży z zajęciami dla dzieci i młodzieży?
Pani redaktor, zajęcia dla dzieci i młodzieży, ja to powtórzę 150 raz od tej wybuchu tej całej medialnej wrzawy, pozostaną, tak? Natomiast chodzi o formę działania tego pałacu, czyli placówki oświatowej. Te same środki, 3 800 000 złotych, możemy wydać szerzej w całym mieście.
Panie prezydencie, dobrze, pani dyrektor Pałacu Młodzieży, albo proszę mi powiedzieć, albo kłamie, albo mówi prawdę. Powiedziała, że przyszedł pan i powiedział, że zostanie przeprowadzona likwidacja Pałacu Młodzieży, a w tym budynku, w którym jest Pałac Młodzieży, będzie centrum kształcenia, nie wiem jak to się tak dokładnie nazywa, kreatywnego nauczycieli, tak? Może będzie tam miejsce też dla seniorów i tak dalej. Czy to jest prawda, czy nie? A pan mi mówi, że wszystko zostaje po staremu. No to zostaje po staremu, oprócz formy organizacyjnej, czy nie zostaje?
Droga pani, po pierwsze ja nie przyszedłem do pani dyrektor, tylko zaprosiłem panią dyrektor po to, żeby za chwilę przyjść do pałacu na rozmowę, a to jest bardzo ważne, ponieważ pani dyrektor jest szefową Rady Pedagogicznej, na które zaproszenie liczę, tak? Czyli że mogę spotkać się, bo to ona zwołuje Radę Pedagogiczną. Miała wrócić tydzień po naszej pierwszej rozmowie, po to, żebyśmy mogli się przymierzyć do innej konstrukcji zajęć i w pałacu, a także innej na terenie całego miasta.
Ale z tego, co ona mówi, to ja zrozumiałam, że ona usłyszała o konkretnych planach, a nie, żeby ona się do czegoś przymierzała razem z panem.
Centrum Kreatywnej. Znaczy, droga pani, to wtedy zaprzeczamy sobie, jeżeli chodzi o rozmowy z ludźmi.
Znaczy pytanie, co jest prawdą. Ja nie wiem, co jest prawdą, przecież ja nie uczestniczyłam w tej rozmowie.
Pani usłyszała dokładnie to samo, co słyszy pani teraz słuchacze, że chcemy, aby placówka Pałac Młodzieży nie była placówką oświatową, czyli taką, która...
Słyszę relację pani dyrektor. Czy chcecie zaoszczędzić na wydatkach, które dzisiaj ponosicie na etaty nauczycielskie i chcecie te pieniądze przeznaczyć na zajęcia i nie płacić nauczycielom etatów, tak?
Chcemy oddać te pieniądze w innych miejscach.
Ale tak czy nie?
Chcemy przede wszystkim, aby nadal były prowadzone zajęcia w większej liczbie godzin. Nie ma takiej potrzeby, żeby były tam etaty nauczycielskie w tym pałacu.
Mhm.
A wracając do mojego pytania, czy takiego miasta jak Gdańsk nie stać na to, by nadal utrzymywać Pałac Młodzieży, a dodatkowo organizować zajęcia w dzielnicach?
Takiego miasta jak Gdańsk nie jest stać na marnotrawienie kasy, tak? Czyli jeżeli otrzymujemy...
Ale płacenie ludziom, nauczycielom, którzy mają pracę, to jest marnotrawienie kasy?
Ale droga pani, ci nauczyciele mają też kasę w innych miejscach, bo część z nich zatrudniona jest w innych placówkach oświatowych i w innych jednostkach miasta.
Tak, ale pan nie proponuje jakiejś reorganizacji Pałacu Młodzieży, pan mówi zlikwidujmy.
No proponuję. Nie, ja mówię zlikwidujmy formę organizacyjną placówki oświatowej i rozmawiamy teraz i dalej następuje cały ustawowy krok, powiadomienie związków zawodowych, pracowników, rodziców, wszystkich osób, które tam są. Zacząłem od właściwej osoby, od gospodarza miejsca, tak samo jak w każdym innym przypadku, o którym rozmawiamy w ramach tej sieci reorganizacji, tak?
No dobrze, a na panu to nie robi wrażenia na przykład ta ilość ludzi, która tam przychodzi, która, nie wiem, protestuje, która podpisuje się pod tymi petycjami w sprawie utrzymania Pałacu Młodzieży?
No ale jeszcze raz odpowiadam, utrzymanie oferty pałacu pozostaje, także naprawdę skupmy się na tym, jak zrobić to lepiej.
No dobrze, skoro pozostaje, to znaczy, że dotychczasowe zajęcia, wszystkie, które się tam odbywają, które mają się odbywać do końca tego roku szkolnego, od nowego roku szkolnego będą się nadal odbywać, tylko ci sami nauczyciele, ewentualnie inni, nie wiem, zostaną tylko w innej formie zatrudnieni, tak?
Mogą na przykład być pracownikami Gdańskiego Archipelagu Kultury, kolejnej na przykład jego filii.
A wy macie jakąś taką propozycję dla tych wszystkich nauczycieli stamtąd, czy nie?
Tak, i o tym chcemy rozmawiać. Nie wiem, czy dla wszystkich, bo nie wiem, czy wszyscy zechcą taką propozycję przyjąć, bo jeszcze raz powtórzę, część osób zatrudnionych w pałacu jest pracownikami innych instytucji, również oświatowych, a także miejskich w Gdańsku, tak? Czyli oni dodatkowo pracują tam.
I teraz tak, prawie 2000 dzieci i młodzieży, które dzisiaj korzystają z tych zajęć, od września też się będą mogły zapisać właśnie w tym konkretnym Pałacu Młodzieży, czy w innych dzielnicach, czy gdzie?
Ci, którzy będą chcieli korzystać z oferty w Śródmieściu, będą mogli się na zajęcia zapisać. Natomiast ci, którzy nie będą...
Będzie ograniczona liczba tych zajęć? No bo chcecie tam jeszcze, żeby tam było miejsce dla seniorów, chcecie, żeby tam było miejsce, nie wiem, jeszcze dla kogoś, no to przedszkole, była mowa tak, że może przedszkole?
Dlaczego? Będzie zwiększona. Ale przepraszam, ale pałac ma kilka pięter, także można je wykorzystać naprawdę w atrakcyjny sposób.
A dzisiaj to jest źle wykorzystane. Dlaczego to jest źle wykorzystane? Dlaczego dzisiaj tam na przykład nie ma miejsca dla seniorów?
Proszę pytać panią dyrektor, nie mnie, tak?
A to...
Dlaczego nie przyjęła też seniorów, którzy szukali miejsca na terenie Śródmieścia? I jeżeli mówimy...
Przepraszam, panie prezydencie, ale nie, czegoś nie rozumiem. Ja mam pytać panią dyrektor, to pan dotychczas, pan jest teraz wiceprezydentem, ale dotychczas to pan bezpośrednio nadzorował, był jej szefem.
No i dlatego o tym rozmawiam.
Jeśli coś jest źle prowadzone, to po prostu trzeba było zwolnić panią dyrektor i tyle.
Zwolnić, czyli co? Jeżeli można prosić, to proszę o lekturę ustawy o systemie oświaty.
Nie da się zwolnić dyrektora?
No, musiałaby popełnić przestępstwo umyślne, tak, żeby dokonać takiej zmiany natychmiastowej. Natomiast ja proponuję coś o wiele lepszego, tak? Rozmawiajmy o tym, jak tą ofertę zrobić lepszą w Śródmieściu, a także w innych dzielnicach. Łącznie ich jest 34 w Gdańsku. Na razie tłumaczę, wszystkie te środki idą na Śródmieście, na jeden pałac. Natomiast chciałbym bardzo, żeby rodzice nie musieli jechać w korkach do Śródmieścia na te zajęcia, tylko mieli je bliżej siebie.
Tutaj podaje pan argument, że to nie jest dobra lokalizacja. Wydaje mi się, że to nie jest dobra lokalizacja do tych, co jeżdżą samochodami, ale na przykład już dla tych, co korzystają z komunikacji zbiorowej, także dla młodzieży, która sama się porusza. Myślę, że to jest akurat dobre miejsce, prawda?
Ale bardzo proszę, niech nadal jeżdżą do tego miejsca, tak? Również autobusem linii 100, który jeździ po centrum, po głównym mieście. Zapraszam, naprawdę nadal mogą z tego korzystać. Ale chciałbym, żeby ci, którzy chcą odebrać dziecko w Świętym Wojciechu czy w Oliwie, nie musieli do tego centrum wjeżdżać. Natomiast mam też świadomość, bo takie pytanie zaraz padnie, że są pracownie specjalistyczne typu piec, bo ten piec już jest takim tutaj logo tego całego protestu do wyrobu ceramiki, że on może zostać w tym konkretnym miejscu i nikt go nie zamierza przewozić gdziekolwiek indziej.
No dobrze, wracając do mojego pytania, nie jest panu trochę żal, że doprowadził pan do takiego protestu, do takiej eskalacji emocji?
Znaczy mam nadzieję, że teraz ta praca, która się wydarzy, wspólna nasza, przekuje się w coś o wiele bardziej dobrego niż ten pierwszy moment, który został tak, a nie inaczej zinterpretowany.
Dobrze, a jakie jest pole manewru w tym tak zwanym dialogu?
Pole manewru jest takie, żeby zwiększyć liczbę zajęć pozalekcyjnych dla wszystkich dzieci w Gdańsku.
Ale czy to nie jest tak, że tak naprawdę nie ma pola manewru, bo żeby zwiększyć, mówi pan, trzeba zaoszczędzić. Żeby zaoszczędzić, trzeba zlikwidować tę placówkę w tej formie organizacyjnej, zwolnić nauczycieli, nie wiem, ewentualnie ich gdzieś znaleźć dla nich, czy zaproponować im gdzieś miejsca pracy. To gdzie jest pole manewru? Pole manewru jest w tym, czy docelowo w Pałacu Młodzieży będą zajęcia dla 1800 dzieci, czy może dla 1600, a dla 2200. Gdzie jest pole manewru w tych rozmowach?
Miasto Gdańsk nic na tym nie zaoszczędzi, jeszcze raz powiem.
Dobrze, ale gdzie jest pole manewru w tym dialogu?
Pole manewru polega na tym, jaką formułę chcemy przyjąć dla zajęć pozalekcyjnych.
A jaką chcecie?
No chcemy ją wspólnie wypracować. Są instytucje kultury, takie jak właśnie GAK i jego filie, które fantastycznie działają i dzieci też korzystają z takich zajęć na terenie całego miasta, tak?
Czy ja mam rozumieć trochę z tego, tak trochę pobrzmiewa, co pan mówi, że pan nie do końca jest zadowolony z takiej formy działalności, jaka jest obecnie i realizowana przez obecną dyrektor Pałacu Młodzieży. Nie wiem, że bardziej podobają się panu, nie wiem, inne działania, chociażby właśnie przez GAK i wolałby pan, żeby to inaczej funkcjonowało. Tak to rozumiem?
Nie, wolałbym wydać 3 800 000 lepiej, po prostu, żeby mogły z tego skorzystać też inne dzieci. Dzisiaj ogranicza mnie to, że liczba godzin pracy, którą wyróżnia karta nauczyciela, powoduje to, co powoduje. Ja chcąc rzeczywiście działać w sposób optymalny dla tego, co posiadam w całym zasobie, na co jeszcze raz powtórzę, składają się wszyscy uczniowie w Gdańsku, chcę to po prostu rozszerzyć. Niczego nie chcę zamknąć, tak, żeby to też było bardzo precyzyjne.
No właśnie, a jak będzie wyglądała ta reorganizacja sieci już nie tylko takich placówek jak Pałac Młodzieży, a szkół? Czy nie będzie tak, że za chwilę po lutowej tej sesji będziemy mieć wysyp takich protestów jak przed Pałacem Młodzieży?
Myślę, że nie będziemy mieli takiego wysypu, dlatego że proponujemy rozwiązanie, które jest lepsze, tak, dla każdego z tych przypadków. Tak? Jeżeli mówimy o połączeniach w jeden zasób zarządzania placówek, które są w tym samym budynku, to nie ma nic lepszego dla tych, którzy są w środku, również dla nauczycieli, którzy łączą etaty ze względu na to, że różne godziny realizują w różnych wymiarach, że mogą to robić w końcu w jednym miejscu jednego pracodawcy i się rozwijać. Jeżeli mówię o przeniesieniu całej szkoły zawodowej do innej szkoły zawodowej, obydwu w połowie pustych, to mówię o tym, żeby znowu dać im szansę lepszego rozwoju. Jedną nawet proponuję, by była połączona w tak zwane Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, która pozwoli tej kadrze realizować zajęcia, których nie może teraz robić, czyli na przykład prowadzić kursy kształcenia zawodowego, które się cieszą ogromną popularnością, dlatego że teraz mogą tylko w swoich przedmiotach, a jak będą razem w tym centrum, to we wszystkich, jakie są potrzebne we wszystkich zawodach.
Czemu nie może? Dobrze, panie prezydencie, to jeszcze może na koniec pytanie, bo o tym trochę zapomniałam. A dzisiaj Gazeta Wyborcza cytuje zarówno informacje z Sopotu i Gdyni, które utrzymują takie placówki jak Pałac Młodzieży i się trochę dziwią. Na przykład pan w Katowicach się strasznie dziwi panu, że pan chce zlikwidować. Oni dokładają, oni remontują budynki i oni nie widzą w tym nic nadzwyczajnego i uważają, że właśnie w takiej formule dobrze jest, żeby funkcjonowało takie miejsce z różnymi zajęciami. Właśnie w formule placówki oświatowej.
A my mówimy, że lepiej wykorzystać można środki w formule nie placówki oświatowej. Natomiast no rozumiem, każdy ma prawo do decyzji. Miasto Gdańsk też do tych zajęć, które otrzymujemy, czyli do 9 milionów, które łącznie otrzymujemy na wszystko, dokłada swoje 4 miliony, tak? Czyli to nie jest tak, że my tego nie robimy, tylko chcemy te pieniądze wydać o wiele lepiej.
Dobrze, a co z tym budynkiem? Bo mówi pan tak, że budynek jest zabytkowy, trzeba go utrzymywać. To utrzymanie jest drogie i ewentualne remonty też drogie. To jak to ma być docelowo, żeby tam było lepiej? Kto miałby sfinansować remont tego budynku i utrzymanie?
Chciałbym bardzo, żeby w tym budynku pojawiło się więcej beneficjentów, tak? Nie tylko, absolutnie nie, właśnie nie, tylko tych, którzy są w Śródmieściu.
Prywatnych podmiotów?
Dzisiaj Gdańsk ma 120 tysięcy seniorów, osób powyżej 60 roku życia.
Ale oni nie sfinansują remontu.
Nie, ale mogą znaleźć tam swoje miejsce i zajęcia też również dla siebie, tak? Co pozwala otworzyć kolejne punkty finansowania, nie tylko z subwencji oświatowej czy z oświaty.
To nie powinien pan tam wprowadzić jakieś prywatne podmioty, które panu sfinansują przy okazji na przykład remonty w tym budynku? Czy to nie byłoby racjonalne?
Nie, nie chciałbym tego robić, dlatego że potrzebuję przede wszystkim oferty tej, która jest związana z ludźmi, którzy są gdańszczanami, którzy utrzymują też i ten budynek, jak i wszystkie budynki szkolne ze swoich podatków.
Mhm. Panie prezydencie, i na koniec takie pytanie, a prezydent Adamowicz to kibicuje panu w tej awanturze o Pałac Młodzieży?
Pan prezydent Adamowicz pamięta o tym, że przyjęliśmy strategię Gdańsk 2030. Bardzo polecam jej lekturę, ona jest dostępna na stronie miasta. Pracowali nad nią mieszkańcy, radni, a także grupy eksperckie. I dwa pierwsze punkty, które mam do realizacji w ramach swoich zadań, to podniesienie jakości pracy w szkołach i zwiększenie oferty edukacyjnej. I chcę to zrobić bardzo dobrze, pamiętając o wszystkich tych, którzy są po drodze, zarówno tych, którzy ją dają tą ofertę i tych, dla których ona jest kształtowana.
Ale rozumie pan, że podniesienie jakości, jak się zaczyna od informacji o likwidacji Pałacu Młodzieży, to tak Niekoniecznie to dobrze brzmi.
Czy to jest pani odczucie? Moje jest takie, że mamy szansę zwiększyć, ogromnie liczbę godzin.
Chyba nie tylko moje.
To jest bardzo ważne. Dzisiaj w pałacu w tygodniu powinno się odbywać ponad blisko 800 godzin zajęć, tak, bezpłatnych, a się odbywa tyle, ile się odbywa, tak, czyli niestety jest mniej tych zajęć, tak, jest...
A się odbywa? Czyli o ile mniej? I docelowo będzie 800. I jeszcze dodatkowo.
Nie, docelowo będzie jeszcze więcej na pewno niż to, co możemy teraz zaoferować, bo godziny pracy też się zmienią. Jeżeli oczywiście przyjmiemy takie rozwiązanie. Jesteśmy na początku, a nie na końcu. W czerwcu, jak pani redaktor zechce mnie zaprosić, to będziemy mogli mówić o ostatecznym jakimkolwiek rozwiązaniu, które wypracujemy razem i na tym polega ten dialog, a nie na tym, że ja przychodzę i mówię, że tutaj będzie na zielono, a tutaj na czerwono.
A jest pan się gotowy wycofać z pomysłu likwidacji placówki oświatowej, jak pan to nazywa?
Jestem gotowy do wszelkich rozwiązań, tak? Dlatego, że takie mam stanowisko i takie mam zadanie, tak? Żeby rozmawiać i rzeczywiście wypracowywać takie modele, które będą najlepsze do rozwiązań.
Korzystał pan kiedyś z Pałacu Młodzieży?
Tak, jak pracowałem jako nauczyciel, przychodziłem na zajęcia z dziećmi do Pałacu Młodzieży. Pamiętałem o tym, że byłem wtedy na etacie w szkole, czyli te godziny też moje były opłacone przez miasto, dodatkowo był opłacony Pałac Młodzieży. To naprawdę, jeżeli ktoś to dobrze poskłada i może przekaz nie był w pełni dobrze przygotowany, jeżeli tak jest, jeżeli ktoś nie był doinformowany, to mogę wziąć to całkowicie na siebie. Natomiast wiem, że te spotkanie, oczywiście, że zapraszam o godzinie 17, konstruktywne spotkanie w Urzędzie Miejskim, w głównym budynku, w sali 107.
A to spotkanie w środę? Zaprasza pan? U pana?
Chcemy rozmawiać o tym, jak ma wyglądać kształt oferty, tak? Czyli co możemy zrobić, żeby ta oferta była szersza, większa.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
To co, do zobaczenia na pewno w czerwcu.
Do zobaczenia na pewno w czerwcu, ale myślę, że będzie pani towarzyszyć wszystkim zmianom, a jeżeli mogę, to jeszcze na koniec, bo wiem, że w soboty nie ma rozmów, a jutro wasze święto, czyli Dzień Środków Masowego Przekazu. Wszystkim naprawdę serdeczne życzenia.
Jaki pan jest dobrze przygotowany. <laughs> Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Rozmowa kontrolowana. Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.